Lol.
To była miłość od pierwszego wejrzenia.
Nigdy nie wiedziałem, jak mam się...
No.
Jak mam się pozbierać. Powiedz mi.
Nie wiecie.
Mhm.
To teraz z Olą. O.
Szalona Ola, czemu mnie dzisiaj zdradziłaś?
Zdradziłaś.
Ja zresetuję kompa, zaraz wrócę.
Dlaczego nie wiedziałem, że kochasz innego faceta? Przecież mam duży kilof, przecież mam duży miecz, przecież mam duży miecz, przecież mam dużo diaksów.
Ona Ola. Zdradziłaś go. Przecież on był taki.
Ja myślałem, że ty jesteś taka dobra, ale poleciałaś na hajs, a mi się diaksy skończyły.
Ona Ola. Kończyły diaksy.
Dlaczego to zrobiłaś, Ola?
Kończyły diaksy.
Dlaczego mnie zdradziłaś? Dlaczego mi to zrobiłaś? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Jasiu, powiedz dlaczego ona mnie zostawiła.
Ponieważ koniec hajsu.
Dla hajsu, dla hajsu, hajsu.
Ziomek, powiedz, dlaczego cię zdradziła? Nie wiem, bo... Bo nie miałeś hajsu, bo straciłeś cło.
O, zło, bo straciłem tło, tło.
<laughs> To zostało.
O, powiedz mi, pingwin, dlaczego ona zostawiła mnie dziś?
What?
Czemu?
Myślałem, że poleci na mój miecz dziś. I nie wiem, o co chodzi, ale miałem diaksowy on i był długi, więc może polubiła go.
Czemu? Czemu?
O, i właśnie teraz zdobyłem dla niej diaksy. Zrobiłem dla niej pierścień.
Zrobiłeś?
Zrobiłem dla niej pierścień, a ona zostawiła mnie w cieniu, baby. I ja już nie wiem, co mam robić.
Czuję ten beat.
Ja już nie wiem, co mam robić. I nie wiem, czy mam żyć, czy może popełnić samobójstwo mam dziś. Powiedz mi, pingwinie.
Nie rób tego. To była miłość krótka, lecz spotkasz jeszcze psa, który nasika na ciebie tak Ola.
Ojej, ja kocham normalnie mój, mój skład, nie? Kocham ten team. Przynajmniej nie jest sucho, nie? I bekę sobie ciśniemy.
Nie jest sucho.
Dobra.
Gdzie jesteś, Matko Boska?
Tak. Wylałem na Jasia całą wodę. Dlatego nie jest suchy. Dlatego jest mokry. I zamienił się w liquid wodny. W liquid wodny.
Ojej.
Powiedz mi dlaczego.
Liquid wodny.
Dlaczego tak wyszło? Ja już nie wiem, Jasiu, czy możemy razem dojść do tej samej drużyny. Jasiu, razem fałszujemy najlepiej. Jasiu, Jasiu, Jasiu.
Czuję to, te teksty, ten beat.
Czujesz ten tekst, czujesz...
No.
To może teraz ty mnie zaśpiewaj.
Dawaj pingwin, śpiewamy.
Yeah. <laughs> Nie wiem, co śpiewa.
I się nie obijamy.
No powiedz. I się nie obijamy. I się nie
Szalona Ola dołączyła do gry.
Dawaj, dawaj.
Yeah.
obijamy.
Dawaj pingwin.
Yeah. Siedziałem na Minecraft.
Dobrze, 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 dobrze. Czuję ten, czuję to.
<laughs> Jak ja muszę się wczuć.
Czuję to.
Nie umiem po polsku, ale postaram się.
No to...
No, fuck it.
Dasz radę.
Byłem dzisiaj na Minecraft Stars.
O.
Widziałem wszystkich gwiazd
O.
Tak.
YouTube'a, ale wszyscy się sprzedali za hajs.
Yeah. Ta.
Myślałem, że będzie fajnie, a wszyscy chcieli tylko diamenty
That is why. Chcieli diamenty.
Diamenty.
i gwiazdki, tylko siebie chcieli.
Chcieli, chcieli, chcieli diamenty. Yeah.
Myślałem, że to będzie rodzina taka fajna, wiesz.
Myślałem, że to rodzina.
Ale się sprzedali na diaksy.
Myślałem, że to rodzina. Ale się sprzedali, sprzedali, sprzedali.
Teraz już nie wiem, co będzie. Nie wiem, czy żałować, czy płakać.
Nie wiem, nie wiem.
Dodali się jak Krzysztof Pulsacie.
Nie wiem, czy będę już szczęśliwy, bo
Nie wiem, czy szczęśliwy będę.
nie wiem, czy już istnieje Bóg.
Nie wiem, czy istnieje Bóg.
Nie. I tak nie wygrałem w pierwszym miejscu, ale chuj wie.
O, ta, o, straciła go.
Straciła. O tak.
Zdradziła. Zdradziła.
Zdradziła go za hajsy. <laughs>
Yo, yo.
I teraz.
Kurde, teraz się lupuje, no, możesz śpiewać dalej.
I teraz Multi został sam.
O. Został sam.
Na Minecraft Stars.
Minecraft Stars. O.
Już nie ma przyjaciółki.
Yeah. Nie mam przyjaciółki i żony.
Nie ma diamentów, no.
Nie mam. Nie mam już nic.
Nie ma nic. Nie ma nic.
Nie mam nic. Nie mam nic. Nie mam nic. Zostało mi nic. Zostało mi tylko...
Niczego nie ma.
Został mi tylko miecz.
Żelazny!
Żelazny miecz mi został.
Żelazny miecz.
Wsadzę go w zombiaka.
Żelazny miecz.
Wsadzę go w zombiaka. Wsadzę, wsadzę, wsadzę go w zombiaka. I ja już nie wiem, czy mam żyć, czy mam robić to dalej, ziom, bo powiem ci to teraz, że nie wiem,
Yeah.
Dalej.
co mam robić już, ziom, ten
Nie wie, co ma robić.
Dalej.
miecz już się tutaj zrobił, także zginę zaraz, bo szalona Ola mnie zostawiła na pastwę losu, o.
Zaraz zginie. Szalona Ola je.
Nie wiem, co
Dajesz.
Na pastwę losu.
mam robić, ziom. Patrzę się na ciebie, ale ja już nie wiem, ziom. I patrzę się na ciebie, bo
Nie wie, że
O, o.
ona zostawiła mnie i nie wiem, co mam robić dalej.
zostawiła go, je. Nic.
Co mam robić dalej?
Zostawiła go.
Co ma robić dalej?
Co mam robić
Zaraz wam
Bo się naprawiecie.
dalej?
Zostawiła Go.
Co Multi ma robić na tym minecraftowym świecie?
Zostawiła mnie, nie. Na minecraftowym świecie. Co mam robić, co mam robić, co mam robić, co?
Może wy wiecie. Powiedzcie, co? Yeah.
Powiedzcie mi, co mam robić dziś.
Powiedzcie nam.
Powiedzcie nam, powiedzcie dziś.
Powiedzcie mu, co mam robić dziś. Yeah.
Powiedzcie nam, powiedzcie dziś. Powiedzcie
Sprzedali się za diaksy.
Wiecie,
nam, powiedzcie dziś.
Nie mam żelaznego
wszystko za diaksy by zrobili.
Sprzedali się za diaksy. Diaksy!
Dali się za diaksy, za diaksy, tak.
Dali się.
Nigdy nie myślałem, że tak wyjdzie, ale ona pomyślała, że tak będzie dobrze.
Dobrze.
Ona chciała mieć dobrze w życiu, więc wzięła diaksy, wybrała diaksy zamiast mnie i ja zaraz umrę i powieszę się, ej.
Yeah.
Nie wiem, co mam robić już.
Nie rób tego, ziom.
Powiedz mi,
Nie opłaca się.
Nie wiem, co mam robić
powiedz mi, Pingwin, co mam robić już?
Nie rób tego.
O.
już.
Stary, powiem ci radę.
Nie wiem, co mam robić.
Bierz się za kilof. Weź gromadę.
O, yeah.
Idź do kopalni. I bądź przeklęty.
Idź do kopalni.
Może jednak znajdziesz nowe diamenty.
Yeah. O, nowe diaksy znajdę
A.
Nie wiem, co mam robić już.
dziś i wydam je wszystkie. Może uda mi się znaleźć księżniczkę, księżniczkę, księżniczkę mego
Ja nie wiem, co mam robić, nie wiem, co mam robić, nie wiem, co mam robić dziś.
Jego życia je.
życia. Księżniczkę mego życia.
Jego życia.
Zaraz umrę, zaraz umrę, zaraz umrę, zaraz umrę. Kurde, zaraz mnie zabije zombie. Ja jebę, ja jebę, ja jebę.
Game over. Życie.
Zamknę się, zamknę się w piwnicy.
Nie ma się multi.
Zamknę się w piwnicy.
Nie się.
I znów zginęłem na tym świecie Minecraft Stars.
Zamknę, zamknę, zamknę. O, yeah. Tak to bywa w naszym życiu, ziom.
Kochamy.
Nigdy nie myślałem, że zrobię ten poziom. dwudziesty piąty level to jest kurde level ponad mnie.
Co?
Mam dwudziesty piąty level i trzy diaksy w kieszeni, e.
Jo. Da. J. Dabrowski, Polski Pingwin i Multi Gameplay Guy.
Ta, dwa tysiące piętnaście. dwa tysiące piętnaście.
Yo.
A, yeah, yeah, yeah.
M C Stars dwa tysiące czternaście.
Jadę na tym.
To ma być osobny film.
dwa tysiące czternaście. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Najlepszy live ever, stary, ja jebę. <laughs> Centralnie, nie? Ej, dobra, gdzie jesteś, Kobalt? Bo ja tutaj jestem sam, wiesz o tym.